Słuchajcie, przywaliło coś konkretnego. Jestem nad Wisłokiem na spinningu, jakieś dwie godzinki już. Jest ze mną Paweł Tatar. O, tam jest w tle Wisłok Miejski. Upał jest sakramencki, trzydzieści trzy stopnie. Ale jest fajnie, ryba się spławia. Przed chwilą pierwszy okoń padł. Yy, pa, Paweł, Paweł miał klenia na muchówkę, właśnie testuje, kupił sobie muchówkę. Także jest fajnie. I siedzi. A, no ładny, ładny. Może być, hop. Uwaliło. I co, troszeczkę zelży słońce, będę się kierował albo w dół, albo w górę, zobaczymy. Tu jest fajnie, ryba się spławia, ale nic większego na razie się nie udało złowić. Mnóstwo sandacza jest na Wisłoku, byłem pod zaporą, ostatnio złowiłem trzy sandacze. Słuchajcie, przywaliło coś konkretnego. Na razie nie, patrz, tam jest.
Mhm.
Zawirowało, ale nie wiem, żyłkę mam zero piętnaście.
Idzie.
Zero, żyłkę mam zero piętnaście i nie mogę zbytnio przykręcić na błyskę. O, dobra, możesz tam pokazać, Paweł. O.
Nie wiem, czy widzicie, o, w tamtym miejscu mniej więcej.
Siedzi. O. A może być brzana. Brzana, a tu są brzany.
I to ładne.
Połowili, to ładne. Brzana to nie.
Nie drzyj aż tak w dół. I do brzegu niech schodzi. Tam do słońca będzie lepiej widać.
Patrz.
Mhm.
Ale to są albo kleń duży, ale... Ale wydaje mi się, że brzana nieduża, ale ma siłę.
A może ją troszeczkę skręcić jeszcze?
Nie, mam żyłkę dosłownie do pięciu kilo. Patrz, kręcę.
No i tu.
Co?
No i tu zostańmy. I gdzie ona jest?
No dalej idzie w dół, a ja nie chcę jej popuścić kołowrotka, wolę tu skręcić.
Hmm? Co tam? Tak, no z Dawidem łowimy na miejskim. Właśnie ciągnie jakąś rybę dużą. Yy, na podpromie. No, spoko.
Patrz.
Dobra, okej. Dobra, to na razie, hej.
Nie no, zobacz.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Co?
Patrzcie, co się dzieje.
No nie, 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 nie steguję jej.
Co nie stegujesz? Stój w miejscu.
Nie, bo ona mi idzie, patrz, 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 widzisz?
Nie widzę żyłki.
O, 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 już, już ciągnie. I nie chcę, żeby, patrz, patrz. Muruję teraz do dna, patrz, widzisz?
No, no, no.
O, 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 o.
To tu jej puść, niech leci do dna.
Patrz.
Patrzcie, co się dzieje. Też leciutki zestaw.
Co to może być?
Nie.
Patrz.
Patrzcie, widzowie się schodzą. No zaraz dojdziemy, kurde, do tęczowego. Ty chyba, że pójdę do auta po ten duży podbierak.
Nie, ona nie... Ja wam mówię ci, on z żyłkę tylko do pięciu... Do pięciu kilo.
No ja metrówkę jak coś, to łatwiej będzie złapać niż do tego czegoś.
Ja chcę, wiesz, najpierw ją... Gdzie ona jest?
Przy brzegu? Tam jest. Ty, pokaż. Ja podejdę, zobaczę, co to jest.
Podejdź jej tam, bo ona się boi.
No, zaraz mi tu wyjdzie do góry.
Czekaj, podciągnę troszeczkę.
To powolutku.
Nie oderwę jej teraz.
Idzie, idzie.
Wraca z powrotem.
No ładne, ogon widziałem. Duży ogon. Ty, brzana chyba.
Chyba brzana.
Aha. Będzie zabawa.
I taki boleń.
Patrz, kto przyszedł sobie zobaczyć bolenia.
Kto? Kto? Po...
No ładny.
I tak, dobra, możesz wyłączyć na Pawełku. I taki oto bolek leci do wody. Ładny, nie?
No.
Będzie git.
Nakarmimy łabędzia.
Nakarmimy łabędzia. Nakarmimy łabędzia i niech se płynie. A, poszedł. I on chciał go wpieprzyć.
Może głodny.
Co?
Może głodny.
On chciał go wpieprzyć. Patrz.
O, ju, już.
Poszedł. Patrz, jak szybko przywalił. Idziemy dalej z tematem. Dobra. Po boleniu, po okoniku były jeszcze dwa klenie <clears throat> małe, ale nie zdążyłem nagrać. Z Pawłem Tatarem byłem. Jeden sandaczyk spadł przy nogach, ale i tak jest super. Jednego ładnego bolenia udało się wyciągnąć i jednego yy, Jednego okonia. Były jeszcze dwa brania. No i co? Idę w dół. Idę w dół. Urwałem tam trochę przynęt, przynęt na bocznego troka. Parę blaszek też poszło. Straty muszą być. I co? Pierwsza rzecz taką, którą właśnie sobie przypomniałem, a którą po prostu obiecałem Was na Facebooku. Zapraszam do polubienia. Wybiło dziesięć tysięcy polubień. Tam już jest chyba ponad coś dziesięć, dziesięć, sto czy ileś. Zgodnie z obietnicą, taką jak obietnicę tam pisałem na Facebooku, leci konkurs i tak sobie myślę, do wygrania voucher o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych za obojętnie jakie zamówienie u mnie w sklepie. Na dole pod, pod, pod filmem macie adres sklepu w w w kropka dbaits kropka p l. Za każde, za każde zamówienie będzie brało później inaczej. Rozlosuję później wśród tych osób, które zrobiły u mnie zamówienie na obojętnie jaką kwotę. Voucher o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych do wydania u mnie w sklepie na obojętnie co. I tyle, jeżeli chodzi o konkurs. Rozstrzygnięcie konkursu, żeby było prosto, łatwo, piętnastego września. piętnastego września. Także serdecznie zapraszam. Taki konkursik leci do Was. Voucher wartości dwieście pięćdziesiąt złotych. I co? To jest pierwsza sprawa. Chyba na razie, na razie tyle. Jeszcze coś miałem, tylko wypadło mi z głowy. Także kieruję się w dół. A zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tu jest fajny cień. O! Doszedłem do cienia. Woda głębsza. Zakładam bocznego troka. Pobawię się troszeczkę z okoniami. Tam kolejny jest jakiś spinningista. Kolega po kiju. No i co? Biorę się za, za wędkowanie. Uszedłem jakiś dobry kawałek stamtąd. Spójrzcie, jak wygląda yy, miejski Wisłok. W niczym nie przypomina co to, co było parę lat temu, jak ja byłem. Byłem młody jeszcze i piękny. Teraz tylko piękny. I tak to wszystko wygląda. Patrzcie. Poziom wody jest masakrycznie niski. Masakrycznie, ale zawsze, zawsze miałem o wiele lepsze wyniki, jeżeli jest niska woda, niżeli wysoka. Nigdy nie połowiłem na wysokiej wodzie. Nie wiem.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć parę spraw takich organizacyjnych jeszcze odnośnie tego konkursu. Losowanie będzie piętnastego września o godzinie dwudziestej na Facebooku. Live'a może zrobię, zobaczę, jak to będzie wyglądało. W każdym bądź razie los-, losowanie konkursu będzie piętnastego września o godzinie dwudziestej. Także zapraszam, link do sklepu macie pod filmem. To jest jedna z spraw, które chciałem powiedzieć. Następna sprawa jest tego typu, jeżeli ktoś nie był na moim sklepie, tam troszeczkę cały czas nad tym pracuję. Będzie wszystko fajnie jeszcze porobione, jeszcze cały czas będą wskakiwać nowości, będzie wędkarstwo spinningowe, będą przynęty spinningowe, będzie wędkarstwo sumowe, wędkarstwo muchowe, ale to chyba na samym końcu, na razie nie, różnego typu nowości. Na razie to jest tak posegregowane, jak jest posegregowane, później zrobię z tym porządek, żeby było fajnie po prostu tą kategoriami porobione, żebyście nie szukali po tym sklepie, bo cały czas tam wjeżdżają jakieś nowości. Jeszcze będę prze-, przerabiał troszeczkę ten sklep, także za utrudnienia przepraszam. Czasami mogą być jakieś różne takie ten, ale sklep cały czas funkcjonuje, cały czas zamówienia wpadają, także nie jest źle. I co więcej, no i dalej wędkuję. Aha, właśnie. Cały czas piszecie odnośnie, a czy mam tam jakiś swój kanał na YouTube i tak dalej, i tak dalej. Założyłem kanał na YouTube, ale tylko z tego względu, że pytaliście się, czy mam jakiś, jakikolwiek kanał na YouTube, dbaits, wpiszecie sobie wędkarstwo, znajdziecie mnie na YouTube, ale wszystkie te filmy, które montuję i teraz oglądacie ten film, tak samo wrzucam na Facebooka. Jeżeli chcecie być na bieżąco, macie Facebooka, wiadomo, no teraz wszyscy mają, wchodzicie po prostu tam na Facebooku, filmy i wszystko tam. Ten sam film, który teraz patrzycie na Facebooku, co wrzucam, jest tam w zakładce z boku filmy ponumerowane i to samo będziecie mieli na YouTube, tylko wydaje mi się, że na YouTube będziecie mieli troszeczkę lepszą jakość. Nie wiem, dlaczego to tak wychodzi, że, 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 że Facebook tnie ten, te, te zasięgi, znaczy pogarsza tą jakość, tak? Ale to jest to samo. Chcieliście, założyłem, te same filmy będę wrzucał tu i tu. Nie będę wrzucał już linków z YouTube'a na Facebooka, bo to nie ma najmniejszego sensu, tylko wszystko będziecie mieli po prostu na Facebooku w kategorii filmy. No i to było tyle z, z, z organizacyjnych takich spraw, które chciałbym wam powiedzieć. No i biorę się dalej za łowienie jeszcze z godzinkę i... A może i dłużej, może do wieczora się ściemni, mam dużo czasu, także jedziemy z tematem. No i co, jest kolejny, teraz mi się ciężko nagrywa. On gdzieś mi tutaj wszedł, gdzie on mi wszedł? O, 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 a. Jesteś tam? Jesteś? Jest. No ładny, ładny, ładny. A, nie, wcale nie taki kurwa ładny. Wcale nie taki ładny. Wręcz po-, powiedziałbym, że kurwa, wręcz powiedziałbym, że do dupy mały. Wydawał się większy.
Op, ciężko się kameruje, muszę sobie sprawić GoPro. Tak, Paweł miał, mówił, miał rację. Tyle co po prostu, no patrzcie. O taki. Na kamieniach. Wiedziałem, że jak tu przyjdę. Jest. Nie nagrałem sandaczyka, nie nagrałem klenia, nagrałem okonia, Paweł mi nagrał bolenia po prostu, bo sobie nie dałem rady. Będę musiał sobie sprawić GoPro. Wtedy będzie zupełnie inna bajka. Wracaj do wody, bo za chwilę ja się wyjebię. Dobra. Patrzcie, jak te okonie sobie stoją tutaj. Znaczy nie stoją, bo nie widzicie ich, one sobie stoją tutaj <laughs> między kamieniami. Tak, tu jest ten, dobra. Źle mi się nagrywa. Rybki cały czas pukają, wpadają. Dzisiaj jest fajnie. Spójrzcie, zaraz wam pokażę, jak, jakie fajne kamienie, jaka fajna miejscóweczka w Rzeszowie. Założyłem takiego smużaka. Cały czas są puknięcia, cały czas są puknięcia, cały czas biła ryba na troka, ale nie mogłem zaciąć. Ewidentnie na sto procent są to klenie. Uderzenie, uderzenie stoją tutaj, dokładnie tutaj. I sprawa wygląda następująco, że smużaka nie chcą. Nie chcą smużaka, wolą bocznego troka na motor oila i z tym, że jest problem z, z bocznym trokiem, motor oilem, z bocznym trokiem, że nie mogę zaciąć. Hmm, a smużaka z kotwiczką nie chcą. I tak to wygląda, więc no rzuciłem parę razy, z dziesięć razy. Wrócę pewnie do bocznego troka, bo przynajmniej się coś działo. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Brania pomału ustają. Zresztą okoń zawsze na wieczór jakoś, jakoś słabiej. Ale fajnie, super dzisiaj było. Jestem mega zadowolony. Powtórzę, powtórzę to, to aż, aż przestanie brać. Na pewno się tu pojawię. Skoro ryba bierze, to trzeba ciągnąć do oporu, tak czy nie? I korzystać z tego, że ryba po prostu bierze, tak? Ewidentny upał. Jutro będzie ochłodzenie. Zobaczymy, zobaczymy. Może jutro się uda wyskoczyć. Może w poniedziałek, a może i we wtorek. No i tyle. Do następnego. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Nie zapomnijcie o konkursie i chcecie być na bieżąco. Zapraszam do polubienia mojego profilu. Dawid Bogaczyk, Łowca. Trzymajcie się. Pozdro.